Dziś spędzamy z Kwolcim cały dzień w kajdankach. Papier, kamień, nożyce. Kto wygrywa, decyduje. 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4.
Jest! Lewo chcę mieć zintegrowaną.
Dobra.
Jest! I co?
No i teraz jesteśmy. Tylko błagam, nie szarp jakoś mocno, moja ręka tego nie zniesie.
Jeśli na początku zapomnę kilka razy, przepraszam.
Lecimy na pierwszą aktywność. Ej, jaka fajny wystrój halloweenowy.
A tu zawsze jest taki wystrój, czy tylko na Halloween?
Uważaj za tobą, chłopie.
O chłopie.
Ale fajne.
Fajne.
Ja taki odcinek nagrywałam już z Oliwierem, także wpadajcie zobaczyć. No i tam powiem ci, że to było mega ciężkie, tylko tam było jeszcze gorzej, bo było 24 godziny.
W ogóle nigdy nie grałem w minigolfa.
Tak? To świetnie, ponieważ gramy o stówkę.
Nigdy.
Kto zaliczy więcej dołków i w jak najmniejszej ilości prób wygrywa stówkę.
To serio? Fausti, nie masz szans.
Mam szansę.
Ale ci się ząbki świecą.
<laughs>
O! Co jest? O! No nie wcale!
Serio?
Ale zabolało, o mordo!
Przepraszam.
Nie, nie ma śladu, ale tu mi zadupiłeś.
Nie no, to od gumki, to od gumki jest.
Ale tu mi właśnie w to samo miejsce zadupiłeś.
Przepraszam całym sercem to.
Nic się nie dzieje, przecież tak ten odcinek na tym polega.
Ej, dobra, spodobała mi się ta gra ogólnie.
O nie!
To było już?
Ruszyłam przez przypadek.
Nie przejmuj się, ja mam gorzej. <laughs> Muszę wrócić na start. Podejście numer 2. Kurna, twoją ruszyłem.
O! No.
Ej, to ja jestem w to dobry.
Jesteś dobry i może się okazać, że nawet lepszy niż ja.
Ej, poczułem...
Pyk, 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 pyk! No nie! Dobra, gratulacje, już masz pierwszy punkt na swoim koncie.
1-0, let's go. O kurwa!
No.
Ajajajajaj.
Czyli tym razem, czy to będzie punkt dla mnie kolejny? Dziękuję. Lecimy na ostatni dołek.
Słaby jest. Słaby jest.
Runda finałowa! Decydująca o wygraniu.
Ej, bez kitu. I to stówkę, a to dużo. To pół baku. Jest! Aha.
Oho, 3, 4.
O, blisko! Ej, dobra, ta gra jest najbardziej emocjonująca, bo to jest mega emocjonująca.
Ej.
Czekaj, to jest strasznie śmieszne. Ała! O! Tuż tym zębem przywaliłem tak strasznie.
A jak straciłeś jedynkę?
No ogólnie jak byłem dzieciakiem, jechałem na rowerze takim nie, na rowerze zwykłym, a kuzyn, 4 lata młodszy ode mnie, jechał na zabawkowym traktorku. To było w 2010 podczas finału Mistrzostw Świata Hiszpania-Holandia. Rodzice wtedy oglądali, znaczy mama była we Włoszech, tata oglądał z rodzicami. I nawet nie wiedziałem, że coś się stało, dopiero w lustrze zobaczyłem brak takiej jedynki, bo to było w 2010.
Przez 10 lat nie miałeś zęba?
No.
Wow, Dominik, masz zdjęcie bez jedynki?
No i to dużo.
Mogę zobaczyć?
No.
Błagam! O, nie wierzę!
A Mocno. Jest! O, patrz, co się dzieje teraz.
Ej, jak mogłam tego nie trafić?
A tak mocno.
Dobra.
Wygrałaś!
Wygrałam!
Nie, ale powiedziałeś tak blisko było.
Jej! Dziękuję. Lecimy dalej. Opuszczamy miejsce naszej zabójczej rozgrywki i ja teraz za nagrodę, za te pieniądze, które wygrałam, mam ochotę coś mega zjeść, więc lecimy do sklepu. A z racji tego, że spędzamy widzowie dzisiaj cały dzień spięci w kajdankach, to nie rozpinamy się pomiędzy aktywnościami, więc normalnie to będzie też taki trochę vlogowy odcineczek, bo ja na przykład bardzo bym chciała coś zjeść.
Nie ma szans.
Dobra, oglądaliście Shreka dwójkę?
No tak.
I jest tam fragment, w którym wsiadają do takiej powietrznej karocy i Różka Chrzestna, czyli matka tego księcia, siedzi i zamawia w takim McDonaldzie ichniejszym jakieś jedzonko. I Tomcio Paluch brzmi właśnie jak obsługa ze Shreka, która mogłaby się tak nazywać. Dobra, Szynka i Kajzerka.
Dobra.
Kochani, misja zaliczona. Lecimy teraz do autka i lecimy w kolejne miejsce, gdzie trochę sobie podensnije.
Dancing with the Star.
Yes. Co? Tak, aparat taki, ala aparat.
Ty, ale to chyba działa.
Że zrobi prawdziwe zdjęcie? Wody trzeba dodać.
Nie.
A.
<laughs> Że zrobi prawdziwe...
Ej, patrz!
Zrobi prawdziwe zdjęcie. Prawdziwe zdjęcie robi.
Przecież normalnie prawdziwe zdjęcie wyszło. <laughs> To my na następnej aktywności lecimy! Jesteśmy spóźnieni, oczywiście, jak to zawsze ja. Lecimy po prostu na zajęcia z tańca towarzyskiego.
Jeździłem na obozy taneczne, jak byłem mały.
Okej.
Okej, ty zaczynasz od lewej nogi, jak pamiętasz. Po lewej do tyłu, czyli raz, i dwa, i trzy, i cztery. Tak? Pamiętasz to? I krok, i krok.
4,
Dokładnie.
Tak zapomniałem.
Ej, normalnie mega szybkie to jest!
Ty dzisiaj na turniejówkę idziesz. <laughs>
A, to pamiętam.
Follow. No, na partnerka tańczy.
Tylko że to, ja tak i potem wracamy.
Tak. Dokładnie. Dokładnie.
Kurde, ej, Dominik coś ogarnia, naprawdę!
Dokładnie.
Ula la la la.
Raz i dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. To tak nie pompuj jak na weselach, wiesz co?
Dominik musi się dociąć po prostu, żeby zawsze było widać formę. Potańczone, jak było?
Fajnie, kurde, ja lubię się tak poruszać troszkę delikatnie.
Kurde, Dominik, powiem ci, że naprawdę mi tutaj trochę zaimponowałeś, bo ja nie wiedziałam, że ty taki tancerz jesteś. Nie.
Nie no, to jakieś podstawowe kroki to tam się zapamiętało ze studiów czy coś.
O tak, kochani widzowie, lecimy na zajęcia z ceramiki.
Ja mam jeszcze jedno pytanie. Do toalety potrzebuję strasznie.
No to na dół po tych schodach.
Dziękuję serdecznie, już muszę.
Dosłownie zajmie nam to chwilę. Dobra, Dominik, idę z tobą, nie będę patrzeć.
Sikam, elegancko.
Faceci mają tak łatwo w życiu. Chodź, ręce umyj.
Cyk, elegancko.
Idziemy, tak. Fajnie. Czuję od razu klimacik taki, jak już pijesz coś w czymś, co jest ręcznie zrobione, to już od razu czujesz taki fajny klimat.
Ej, trochę się jaram.
A ja nie mogę się zdecydować, czy chcę talerz, czy chcę kubek.
Ja zrobię talerz, to możesz zrobić kubek. Chyba że bardzo chcesz też talerz, to robimy oboje talerz.
A nie, bo ty robisz talerz, to ja zrobię kubek.
Ja robię talerz.
Czujesz, jakbym była na lekcjach plastyki w szkole z kolegą z ławki.
<laughs> Bez kitu. Jak to się tu...
Z tych wałków będziesz robić ściankę tego kubka.
Byłem ostatnio w muzeum na wystawie Picassa i on też robił rzeczy z ceramiki i w swoich talerzach, w swoich pracach, na przykład w talerzu właśnie, wyrył sztućce, albo na przykład jajko i kiełbaskę. I strasznie fajnie to wyglądało i spodobało mi się i bardzo bym chciał mieć taki talerz. I chcę spróbować właśnie zrobić coś takiego jak właśnie Picasso.
Jak miał Picasso na imię, nie Dominik?
Pablo. Nie. <laughs>
Pablo.
Patrz, jak to, słoneczko z Teletubisiów.
<laughs>
Ten widelec może pójść na zmarnowanie, czy nie marno?
Ale co, chcesz go, co, wcisnąć tak, żeby był płaski?
Powyginać tak, żeby był prosty.
No dobra.
To jest, drodzy Państwo, artystyczna dusza Dominika.
Jak są to jakieś parki, to słuchajcie, świetne wyjście, takie dla wychillowania i zrobienia sobie czegoś takiego swojego nawet na pamiątkę, super sprawa.
Totalnie bym chciała tak.
Słuchajcie, dusza artysty, jak byłem dzieciakiem, bardzo dużo rysowałem. Przerysowałem kiedyś, wiesz, patrząc na obraz, przerysowałem papierze i wygrałem jakiś konkurs.
No. No. Co ty gadasz?
No, znaczy naszkicowałem, no. Ej, fajnie to będzie wyglądać.
Ej, nice, fajnie ci wyszło, no. Na przykład mój dziadek bierze sobie jabłko i zamiast sobie pokroić albo jeść tak, to robi tak, nożyk i tak sobie do buzi.
Ej! A ja zobaczcie, jak ja też tak robię u babci. Ej, naprawdę, ej, tak się robi, no.
Dziadkowi robią no tak, no. Myślisz, że jesteś romantykiem?
Nawet wiem, że jestem romantykiem.
A w jaki sposób właśnie ukazujesz tą romantyczność w sobie? Jak myślisz?
Lubię bardzo sprawiać niespodzianki. Takie właśnie romantyczne, bardzo dużo też pisałem listów w życiu romantycznych.
Mhm. Co ty mówisz?
Patrz to!
Nice.
Stoi.
Tak prezentuje się mój kubeczek. Przyjdę za jakiś czas go pomalować, ale mój kubek prezentuje się w ten sposób. Mega ładny.
Ej, szczerze, to się jaram. Serio, zajebiste.
Dobra, no pięknie to wygląda. Świetnie sobie poradziliśmy w kajdankach. Piona.
Nie było tak źle.
Nie było źle.
Czasem trzeba było się dogadać, która ręka, która ten, ale fajnie.
Tak. Fajna współpraca, stworzyliśmy przy tym wszystkim też mega fajne rzeczy. Wrócimy tu jeszcze kiedyś, żeby oczywiście je pomalować, a teraz lecimy dalej jeść. Słuchajcie widzowie, muszę zrobić zaraz siku.
Czyli w drugą stronę. W tę stronę trochę gorzej. Nie przejmuj się, nic nie patrzę nigdzie, nic nie ten.
Nie ruszać, bo to jest wyzwanie dla mnie trochę.
Tu, tu, tu.
Mission complete.
Zakończona.
Witamy serdecznie, kochani, i znajdujemy się na sushi. Będziemy jedli.
Ja prawą rękę luz.
Ej, dobra, w sumie ty masz łatwiej, ale ja mam trochę gorzej.
Ja jem tak, ja jem tak.
<laughs> A ja tak. Dobra, wybieramy sobie menu i lecimy z jedzonkiem. Dobra, widzowie, słuchajcie, otrzymaliśmy przystaweczkę. Pani powiedziała, że jest to makaron jakiś taki ichniejszy, jakieś inne jeszcze dodatkowo rzeczy. Let's try. Ej, łatwo się je. Myślałam, że będzie ciężej.
No ja mam prawo wolno, więc luz całkowity.
I jest i nasze sushi.
Proszę bardzo, tatar na środku.
Smacznego. Czyli co, jednak trochę trudno będzie nam się jadło?
Hmm?
Trudno nam się będzie jadło, czy raczej łatwo?
Chyba jednak konflikt jest mały, delikatnie. Poradzimy sobie.
Uuu, ale dobra.
Dobra, próbujemy, słuchajcie, tego wynalazku. Dobry wybór.
I nie jest to wcale trudne. W ogóle myślę, że ciężej byłoby nam zjeść zwykłe, jakby zwykłymi sztućcami.
Jakby bez kitu, ja już nie zadarło już od razu.
No.
A jakie masz rany?
Ej, wow.
Jakby cię ktoś pobił.
Jak tam kwolci nasz dzień w kajdankach?
Bardzo fajnie, naprawdę fajnie spędziliśmy go. To ceramika najbardziej, tak szczerze, taki chill.
No.
Wszystko było w ogóle fajne. Taniec też, minigolf.
Ej, zapomniałam w ogóle, że byliśmy na tańcu. Mega fajne, mega fajne to było.
No. Ten pan był też mega śmieszny, taki pozytywny, bardzo mi się to podobało.
Tak, tak.
No i te rzeczy ceramiczne, idziemy tam, wracamy za 3 tygodnie.
Tak, pomalować rzeczy, więc jeżeli chcecie zobaczyć efekty naszej pracy, to zapraszamy na nasze Instagramy, żeby nas obserwować. Ja z ranami wojennymi kończę ten odcinek, tak samo jak ostatni odcinek z Kostkiem. Jeżeli go nie widzieliście, to też wpadajcie. Widzimy się za tydzień. Siema!